Słuchajcie, straszna zimnica jest w tym moim biurze dzisiaj, dlatego że wpadłem tylko na chwilę i zaraz wypadam, bo tylko chcę nagrać to, co chcę nagrać i do was powiedzieć. Więc ponieważ jest zimno, to będę się streszczał. Dzisiaj omawiamy siódmą umiejętność z listy 10 umiejętności kluczowych dla menedżera. To jest ta umiejętność w Google, w korporacji, która wyszła. Jest 10 tych umiejętności. Dzisiaj jest odcinek czwarty, siódma umiejętność, bo od końca jedziemy. I ta siódma umiejętność brzmi następująco. Ma jasną wizję i strategię dla zespołu. I uwaga, jest podopis jeszcze. Oprócz kierowania zespołem zaprasza poszczególnych członków w pracę nad jego wizją i strategią działania. Słuchajcie, po pierwsze, jeśli chcecie, żeby ci menadżerowie uczyli się takiego wizjonerstwa i strategicznego myślenia, no to znowu tą pierwszą rzeczą, o której chcę wam powiedzieć, to jest ta, którą zwykle powtarzam, kiedy mówię o Action Learning, ale nie może się inna pojawić. To jest to, żeby oni pracowali nad realnymi, prawdziwymi problemami. Nie uczyli się wizjonerstwa i strategii, albo nie tylko ze scenek, ćwiczeń, modeli, teorii w taki klasyczny jakiś warsztatowy sposób, ale żeby się brali za coś, co jest dla nich ważne i obecne, przed którym stoją, wobec czego muszą podjąć jakieś działania, a nie tylko omawiać to, co się wydarzyło, bo to generuje jakąś energię, jakieś zaangażowanie i w ogóle pobudza myślenie. Jest coś, czym się trzeba zająć. Jeśli oni pracują nad czymś takim, to muszą zrobić dwie ważne rzeczy. Zanalizować to, jak jest i określić to, jak chcą, żeby było. Czyli dokonać pewnej analizy, żeby dojść do tego, co jest sednem problemu. I właściwie już na samym początku, ja kiedy zaczynam pracę z grupą czy z organizacją, to pytam o ten finalny efekt, nawet nie o cel, dlatego że cel zależy od tego, co nam wyjdzie w analizie problemu. Na początku widzimy jakieś objawy, widzimy jakąś sytuację, ale nie zawsze wiemy, co jest sednem tego problemu. Żeby dojść do tego, co ma być celem, trzeba dojść do tego, co jest sednem, co jest prawdziwym problemem, że jest duża rotacja pracowników, że spada sprzedaż, że efekty marketingowe nie działają, że nie wiem, koszty wzrastają, że klienci odchodzą i tak dalej. To są pewne objawy. Ale co się dzieje pod spodem? Z czego to wynika? Jaki jest ten root cause, mówiąc po staropolsku? Z tego określamy cel, jakiś mierzalny stan. Ale to jest różne od efektu, czyli właśnie tego strategicznego azymutu. Jak znacie podejście Macieja Benewicza, ci, którzy się angażują, chciałem powiedzieć, uprawiają, nie wiem, coaching indywidualny, siedzą jakby w coachingu indywidualnym, no to wiecie, że on też to rozgranicza, że cel jest czym innym niż efekt. Osiągnięcie celu przynosi prawdopodobnie, jeśli wszystko idzie zgodnie z planem, jakiś pożądany efekt. Już na samym początku pytam, co to jest ten efekt, do czego dążymy w ogóle, jaki efekt chcemy osiągnąć, co to jest ten strategiczny azymut, na który my właściwie się kierujemy. Branie się niejako za bary z ważnymi, realnymi problemami, wyzwaniami wymusza strategiczne myślenie i wizjonerstwo. Po drugie, tutaj jest ten czynnik zapraszania innych do pracy podkreślony. Więc jeśli chcecie w grupie, właściwie tutaj jest tak naprawdę napisane, że to chodzi o pracę w grupie, Przy tym rozwijaniu wizjonerstwa. Jeśli macie ochotę tak pracować z menedżerami, to angażujcie ich do takiej pracy grupowej, w której uczestnicy, czyli oni albo oni ze swoim zespołem, angażują siebie nawzajem i dyskutują. Mają taką formułę w komunikacji, w której następuje angażowanie siebie nawzajem, a nie tylko dwie rzeczy, które zwykle się dzieją, czyli albo, że prowadzący coś mówi, zadaje pytania i ludzie jemu odpowiadają, albo że ludzie po prostu nakładają stwierdzenia jedno na drugie w tym zespole i tak trochę przeciągają linę, próbują się nawzajem przekonać, mówią tak, ale zobacz jeszcze to i trochę grają w grę tak, ale... I właśnie, i jeden przez drugiego nakładają na ten wspólny tapet, przy którym siedzą, kolejne stwierdzenia. Jeśli tak będzie, to jest mała szansa, żeby ta wspólna wizja jakoś sprawnie została wypracowana. Natomiast jeśli ludzie angażują siebie nawzajem, zadają sobie nawzajem pytania, tak jak mamy w Action Learning tą regułę, że wszystkie stwierdzenia formułujemy tylko w odpowiedzi na pytania, czyli ludzie najpierw zadają sobie pytania, a potem odpowiadają na te pytania. No to jest okazja do tego, żeby nie tylko komunikować tę wizję, ale jakoś uwspólniać z innymi, angażować się nawzajem przy tworzeniu tej wizji. Jedną z zalet takiej formuły komunikacji w zespole, który jakoś tworzy wizję albo określa wizję dla jakiejś sytuacji, czyli wizję rozwiązania jakiegoś problemu, jest to, że ci uczestnicy ćwiczą dwie ważne umiejętności. Zarówno komunikowanie własnych wizji, na przykład ten menedżer komunikuje to, w jaki sposób on widzi tę sytuację i jak widzi efekt rozwiązania tego problemu, na ile robi to sprawnie, zwięźle, precyzyjnie, obrazowo, na ile tą swoją wizją jakby porywa innych, ale musi zrobić jeszcze jedną rzecz. Musi zapytać, jak wy to widzicie, zadać jakieś pytanie, no to robimy w Action Learning, czyli nastawia się na słuchanie. Ćwiczy uważne słuchanie i angażowanie innych, żeby oni jemu też coś wnieśli, a żeby nie było tylko tak, że on im coś wkłada do głowy. Ze strategicznym działaniem i w ogóle opracowywaniem jakiegoś strategicznego planu jest tak, że zakładamy pewne hipotezy, robimy pewne założenia. Część może być już sprawdzona, no bo trudno jakby podejmować pewne strategiczne działania bez żadnych sprawdzonych hipotez, ale nigdy nie jest tak, że wszystko jest wiadome. Więc to, co ci ludzie robią, albo właściwie powinni robić, jeśli chcecie z nimi tak pracować, to znaczy rozwijać w nich wizjonerstwo i umiejętność strategicznego myślenia podczas grupowej pracy, to jest to, żeby oni podejmowali realne działania, bo w tych realnych działaniach oni testują hipotezy. Mój kolega Kamil Torczewski z takiej firmy Akademia Białego Kruka, która się specjalizuje w Lean, Six Sigma, w takich twardych metodykach rozwiązywania problemów organizacyjnych, ma nawet chyba taki taką serię artykułów na LinkedIn, testowanie hipotez. Tak to się chyba nazywa. Kamil, przepraszam, jeśli pomyliłem. I o to mniej więcej chodzi w tym, że rozwiązujemy problem nie tylko podczas naszych spotkań, że przegadujemy temat, ale realnie wdrażamy jakąś zmianę. Żeby wdrożyć jakąś realną zmianę, trzeba podejmować działania i w tych działaniach sprawdzamy, czy nasze wcześniejsze założenia były prawdziwe, czy ludzie w organizacji reagują tak, jak pomyśleliśmy, że zareagują, czy podejmowane działania przynoszą założone efekty i tak dalej. Więc niech wasi uczestnicy, niech uczestnicy waszych spotkań czy waszych grup podejmują realne działania w kierunku wdrożenia jakiejś zmiany. W ten sposób będą sprawdzać hipotezy i też ćwiczyć swoje strategiczne myślenie pod takim kierunkiem, aha, jak zakładam to, to się dzieje to. To jest trochę tak, jak płynie sobie statek. Płynie sobie statek i obiera jakiś kurs na jakąś tam latarnię morską. Ten kurs na latarnię morską jest strategią dla tego statku. I czasem jest tak, że teren jest trudny. Nie wiem, są góry lodowe, jakby jakieś mielizny albo jeszcze jakieś skały. Nie żegluję, więc trochę wymyślam. No ale załóżmy, że tak jest. No i ten statek trochę musi manewrować. No i teraz ludzie podejmują realne działania i patrzą, aha, jak przesuniemy ster w tę stronę i w ogóle wiatr wieje jeszcze w ogóle w tę stronę i z taką prędkością, to są takie działania. Jak przyspieszymy albo zwolnimy, włączymy wsteczny o tyle, aha, to przynosi taki efekt. I te działania w taki albo inny sposób oddziaływują na tę naszą strategię. Powodują, że my się albo przybliżamy do tej latarni, albo musimy zwolnić, albo musimy jeszcze zrobić coś innego. Podejmowanie działań i uczenie się z tych działań to jest moim zdaniem jedna z kluczowych rzeczy w tym, żeby ludzie uczyli się strategicznego myślenia, no i jakby w efekcie ćwiczyli to swoje wizjonerstwo, czyli umiejętność patrzenia długofalowo, jak tam do tej latarni dopłynąć. I ostatnia wskazówka, bo zimno. I żeby to się wszystko działo, to musicie ich nakłaniać do uczenia się. Ale do innego uczenia się niż ze scenek, ćwiczeń, modeli, teorii, case studies i tak dalej. To znaczy, żeby oni świadomie, pod jakimś waszym kierunkiem, jeśli prowadzicie taką grupę, podejmowali refleksję nad tym, jak pracują w grupie, nad tym, jak się komunikują, jak współpracują, na ile sprawnie poruszają się od A do Z w ramach jednego spotkania. Jakie wnioski wyciągają z tych swoich działań, jaki efekt organizacyjny to przynosi, czego oni się uczą o pracy w grupie, czego się uczą o sobie samych, czego w ogóle się uczą o umiejętności wizjonerstwa i strategii. Żeby jakby ćwiczyć te umiejętności, możecie poruszać też ten temat w ogóle na spotkaniach. Czyli kiedy oni pracują nad realnymi problemami, omawiacie jakoś te spotkania, współpracę w trakcie tych spotkań i omawiacie też podejmowane działania, zadawajcie pytania o wizję i o strategię. Na przykład, jak nam idzie formułowanie wizji na rozwiązanie tego problemu, jak waszym zdaniem, na ile jesteśmy sprawnym zespołem w budowaniu strategii na rozwiązanie tego problemu. Jak ta nasza strategia zmienia się, zmieniała się w trakcie naszej pracy, w całym tym procesie rozwojowym kilku spotkań i podejmowania tych działań.
Co powiedzmy dzieje się od jakichś tam kilku miesięcy. Mam nadzieję, że to wszystko jakoś pomaga. Trzymajcie się ciepło. Mam nadzieję, że cieplej będziecie się trzymać niż teraz jest u mnie w biurze. Miejcie się jak najlepiej i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!